Okej?
To zupełnie nie tak. Wrzucasz raport do czata, prosisz o streszczenie i co dostajesz? Ogólnie rzecz biorąc, bla, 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 nuda. Dlaczego AI to robi? Bo jest leniwe. Daje ci rzadkie podsumowanie. A ty potrzebujesz mięsa, a nie wody. Mam na to patent prosto z MIT. Chain of Density. Tak zwany łańcuch gęstości. Nie prosisz o raz. Prosisz o proces. Mówisz, napisz streszczenie, a potem popraw je 5 razy. Za każdym razem dodawaj więcej faktów, ale nie wydłużaj tekstu. Co się wtedy stanie? AI musi wywalić zbędne słowa, żeby zmieścić fakty. Tekst robi się gęsty jak smoła. Chcesz więcej takich konkretnych promptów? Napisz w komentarzu ewolucja.